Już Benedykt szesnasty mówił o tym, że właściwie internet to jest taki osobny kontynent, który wymaga ewangelizacji. Nazwał go terenem misyjnym. I teraz jak ksiądz arcybiskup ocenia te inicjatywy, bo też dużo młodych ludzi podejmuje takie wyzwanie, że stwarza strony internetowe, blogi i, i na różne sposoby próbuje ewangelizować. Czy oni też, czy ich też można nazwać misjonarzami, czy, czy oni we właściwy sposób w ocenie księdza arcybiskupa ewangelizują ten ósmy kontynent?
To znaczy nie ma jakiegoś jednego modelu ewangelizacji, który byłby obowiązujący na wszystkich kontynentach.
Mhm.
Skoro właściwie mówimy dzisiaj, że skuteczna ewangelizacja młodego człowieka dokonuje się tylko w cztery oczy, to znaczy tylko najpierw przez jego poznanie, wzajemne poznanie i potem dopiero po takim etapie można cokolwiek ewangelizacyjnego powiedzieć. To Ojciec Święty też, Franciszek, na to zwraca uwagę. No to w, praktycznie zdaje się, że tylu, ilu jest ludzi, tylu jest, tyle jest tych sposobów ewangelizacyjnych. To, co trafi do jednego, nie trafi do drugiego. Co przekonuje jednego, nie przekonuje czwartego. I, i tak tym sposobem właśnie każdy, kto, kto czuje ten, ten powiew Ducha Świętego i, i to może być nawet bardzo prosta forma i, i bardzo, powiedzmy, taka nieprzeintelektualizowana, a może być skuteczniejsza aniżeli wielkie intelekty.
Mhm.
Nie tak dawno, jeśli chodzi o taką skuteczną ewangelizację, nie tak dawno zmarły kardynał Pragi, Wilk, mówił o tym, że mamy przechodzić od kazania do ukazywania Chrystusa, że, że z jednej strony ewangelizuje się słowem, ale też ewangelizuje się przez sposób życia. I, i czy ksiądz, ksiądz arcybiskup uważa, że to jest właśnie sposób dzisiejszej ewangelizacji, że, że może, nie mówię oczywiście o, o kazaniach i katechezie, ale może mniej właśnie deklarowania, gdzieś przyznawania się nawet, a, a życia wartościami Ewangelii.
To sprawa oczywista, że czyn bardziej przemawia niż słowo. Słowo jest tylko cieniem czynu. Takie, takie jest starożytne powiedzenie, które bardzo dobrze oddaje naturę tej, tej relacji słowa do czynu. Stąd najskuteczniejsi świadkowie to są właśnie ci, którzy czynnie pokazują, co to jest miłość bliźniego. Czynnie pokazują też, jak pomóc drugiemu człowiekowi. I w ten sposób na pewno bardziej przemawiają do człowieka, aniżeli wieloma słowami. Bo słowa dzisiaj mają, powiedzmy, i przeżywają wielką dewaluację właśnie przez nadmiar. Przez nadmiar słów, które padają zarówno w telewizjach, w różnych stacjach, jak i w tym nadmiarze też słowa pisanego w czasopismach, gazetach, książkach, których jest ogromne multum. Dlatego pewnie człowiek traci tak zaufanie do słowa i, i bardziej wierzy temu, który robi Ewangelię, czyli praktycznie ukazuje Ewangelię w życiu.